Tutaj mamy petardy od widza. Będziemy dzisiaj testować, zobaczymy, która będzie najmocniejsza. No i lecimy z testem. Black, Black po prostu. Demon.
Black Demon od SPK.
Black Demon. Włóż trawkę i zobaczymy test na trawie, jak to strzela. Bez szaleństwa, ledwo widoczne. FP5 od Jorge. To taka słaba petarda. Odpalaj. Trochę mocniejsza od Demona. Troszkę większa dziurka po niej jest.
No.
To nic nie widzę. No, tak to wygląda. Jak widać, bez szaleństwa. Ultra Silvery Medium.
Ultra Slippery Medium.
No jest, dobra. Ultra Silvery. No tutaj już jakaś dziurka powstała.
No, już na teraz.
Taka jest.
Początek.
O. Demon. No takiego, dobra. Ło, to dało po uszach. Dziurka trochę większa. No, plus, ostrość, gdzie jest ostrość? Czekaj. O, mam ostrość, no już jest, dobra, 2G plus. Słabsza od tamtej. No to taka malutka dziurka powstała. Skromna taka. Z TB5.
TB5.
Ostrość, ostro, dobra, mam. No proszę.
30 na 30.
No, jest fajna dziurka. Jest dziurka fajna. Bum bum.
Dum Boom. CBDBS, czyli ta pierwsza.
Chyba tak. P6A11.
Słabsza od TB5. Tak, jest mniejsza dziura, widać porównanie nawet. Dobra.
Ruska.
Ruski Crazy Robots. Nie różni się wiele od polskiego. Odpalamy ruskiego Crazy Robotsa. W którym miejscu go stawisz? Może tutaj. O, ruski Crazy Robots.
No dobra, to
Zobaczymy, co on potrafi. Czym się różni od polskiego, nie mam pojęcia. Flara. O, takie mocne. Ale dziurę ładną zostawił, ty. Ty jaka duża.
jeszcze większa.
Największa dziura. Patrzcie. Bez kitu.
X50, 17.
To teraz polski?
Polski. Emiter dźwięk.
Emiter dźwięk tu ma, to ma ten, z tyłu instrukcja, a ruski nie ma instrukcji. Taka ciekawostka, nie? I odpalamy polskiego Crazy Robotsa na emiter dźwięku P1. Podobnie.
Podobnie.
Także polski się nie różnią wiele od ruskich Crazy Robotsów.
No.
Jeszcze Jumbo Whistling Color jeszcze został, tak? Jakby ostatni, tak?
Tak.
Dobra, mamy 2012 rok. Jumbo Whistling Color. Wow.
No co, został tu Black Demon, Ruska, ten Crazy
To zostawiamy na jakiś inny dzień.
dzień.
Mamy dziurki po petardach. I teraz lecimy z bonusem. I to jest na pierwszy bonus, jest to Black Death od firmy Ravi i Gorilla Bomb z zepsutym korpusem po prostu.
I
Spakowałem w takie coś. Zacznijmy od czego zaczniemy?
duży.
Od gorilli. No, wybuchła. Pomimo zepsutego korpusu. No, ładnie wyrwało, powiem ci, gorilla. Ładnie to wygląda.
No tak.
I teraz Black Death. Black Death. <laughs> Ja pierdolę, ty.
130.
Nie spodziewałem się takiej dziury.
Tutaj jest potem, bo porównanie można zobaczyć.
<laughs> No dobra, teraz bonus specjalny.
Co to za krater? <laughs> Ale ziemię rozmywało. Dobra. No to tyle z odcinka. Następnego.